Teatr Emotikon przedstawia słuchowisko pod tytułem Dałeś mi marzenie.
Do szczęścia człowiekowi potrzeba więcej, niźli do życia po prostu. Współczujmy temu, co stracił sens życia i ma pretensje do losu. Współczujmy temu, co stracił sens życia i ma pretensje do losu.
Panie hrabio, proszę nam opowiedzieć więcej o swojej pracy. Pytałam, dlaczego podróżuje pan na własnych nogach, a nie konno.
Ze względów czysto praktycznych, pani. Zbyt często schylam się i podnoszę z ziemi kamienie. Zresztą człowiek zdoła pokonać wszystkie przeszkody, a koń bywa bezużyteczny.
Ach, szczególnie przy wspinaniu się na szczyty. Wiem, że zdobył pan najwyższy szczyt gór Wododziału.
I nadałem mu imię Kościuszki. Nie, wiem, że to trudne do wymówienia, ale kiedy tak stałem i patrzyłem na tę górę, o której nikt przedtem nie wiedział, że jest najwyższa, jej kształt przypominał mi ojczyznę. Jest takie wzgórze w Krakowie, Kopiec Kościuszki, usypany przez mój naród na cześć wspaniałego człowieka. I pomyślałem, żeby dać Australii coś, co mamy najpiękniejszego. Bo Kościuszko, Kościuszko to hasło dążenia do wolności, uczucia wspólnego wszystkim ludziom.
Doprawdy, wezwanie odpowiednie dla kraju zesłańców.
Patrzmy w przyszłość. To będzie kiedyś kraj ludzi wolnych.
Brawo, brawo, ja też tak to widzę. Tu wszystko się zaczyna, wszystko jest tutaj do zrobienia. Stwarzamy nowy kraj z niczego, prawda? Ach, jakie to fascynujące, co pan robi. 10 lat podróży, życie poświęcone nauce, bez domu, bez rodziny. Przykład szlachetnego poświęcenia. Bez miłości, która nakłada duchowi kajdany. Och, jak ja zazdroszczę mężczyznom. Mój mąż, on ma w sobie dość siły. Jest jeszcze dość młody, żeby wrócić do Arktyki. To cudowne marzenie o sławie, które daje człowiekowi siły. A my, kobiety, możemy tylko podpierać was w chwilach słabości i kochać was i podziwiać.
Tak, to piękny obraz. Ale czy wiesz, hrabio, co mi najbardziej zarzucają intryganci? Że nazbyt się słucham Lady Franklin. Że to ona rządzi Tasmanią, a nie jej mąż.
Czy jest ktoś, kto czeka na pana tam w Polsce, hrabio? A może w Anglii?
Był ktoś. Nie wiem, czy jeszcze czeka. Piszę do niej ciągle listy. Ona mi czasem coś odpowie o sobie. Ale mijają całe miesiące bez wiadomości. Ma mi za złe, że odjechałem tak daleko.
Niesłusznie. Czeka pana sława. I to jest w życiu największa nagroda dla człowieka. Zwykli zjadacze chleba nie mogą zrozumieć, czym jest życie istot ogarniętych wizją lepszego, piękniejszego świata, gdzie siła ducha i wyobraźni panuje nad przyziemnymi popędami ciała. Jest pan wielkim człowiekiem, hrabio. W muzeum, które tu zbudujemy, będzie cała sala poświęcona przyrodnikom i geologom. I proszę o pana portret, żeby go w niej powiesić. Proszę mi obiecać.
Milordzie, przyjechała lady Franklin.
Tak rano? O, proś, proś, oczywiście.
<laughs> Już nie ma nadziei, hrabio. Odnaleźli ślady obozowiska i zapiski. John nie żyje. Przeczuwałam to.
O, więc to już pewne? Składam pani moje kondolencje, Lady Franklin. Do końca mieliśmy nadzieję, prawda? Jedną tylko mamy pociechę. Sir John zginął jak bohater.
Oj, biedny John. Taki był szczęśliwy, kiedy odpływał. Taki był pewny sukcesu. Nie wiem, może to moja wina? To był zły omen. Tylko skąd miałam wtedy wiedzieć? Wiesz, hrabio, wyhaftowałam flagę dla Erebusa. Zawsze przed każdą wyprawą haftowałam flagę dla okrętu mojego męża. Tak pięknie mi wyszła. Pamiętam, John drzemał na kanapie. Rzuciłam mu tę flagę na kolana, żeby zobaczył, jak tylko się obudzi. A on się przeraził. Tak się nakrywa ciała marynarzy podczas pogrzebu, powiedział. I miał rację.
Nie, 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 nie należy wierzyć w takie rzeczy. Proszę tak nie myśleć.
Proszę myśleć o tym, że był szczęśliwy wracając na morze. Nie umiał żyć bez swojej Arktyki, prawda? Pamiętajmy, jaki był nieszczęśliwy jako gubernator Tasmanii.
Trzy wyprawy. W końcu prawie mu się udało. Zginął, wypełniając swoją misję. A teraz chcą mu odebrać jego tytuł odkrywcy przejścia północnego. A komuż on się należy bardziej niż mojemu mężowi? Ale przysięgam, że nie pozwolę na to. Będę walczyć do końca moich sił, żeby o nim pamiętano.
Ukochany. Może powinnam do ciebie mówić inaczej. Milordzie? Panie hrabio? Czy jak jeszcze?
Nie żartuj ze mnie, Adyno. Wsiadłem w pierwszy dyliżans, jak tylko otrzymałem wiadomość, że czekasz na mnie w Genewie. Już nie miałem nadziei, że jeszcze kiedyś cię zobaczę. Po 40 latach. Wprost nie do wiary.
Jak się cieszę, że wreszcie nadarzyła się ta okazja. Moja cioteczna wnuczka na szczęście ma się znacznie lepiej. Już nie potrzebuje mojej opieki. Jaki to szczęśliwy przypadek. Napisałam do ciebie, mój miły, jak tylko dostałam jej wezwanie do przyjazdu tutaj. A więc spotykamy się na koniec, bo każda historia musi mieć jakieś zakończenie. Zmieniłeś się. Ta siwizna. Tyle lat. Ja też już jestem stara, prawda? Trudno. Nie da się o tym zapomnieć.
Jesteś ciągle piękna i inaczej, ale zawsze urocza, Adynko.
Zawsze galant. Słyszałam od wszystkich, którzy cię spotykali w świecie, że zawsze jesteś czarujący. Podbijasz wszystkie serca kobiece, prawda?
Głupstwa ludzie opowiadają. Znasz mnie przecież.
A więc starczyło ci odwagi, żeby przyjechać na spotkanie ze mną? Zawsze byłeś odważny.
Marzyłem o tym spotkaniu i bałem się go. Każdy list pisany twoją ręką odnawiał moje rany. I już chciałem nawet o tobie zapomnieć, ale widzisz, nadaremnie. Byłaś ze mną wszędzie. I w dżungli, i na szczytach gór.
Czy dostałaś ten kwiatek z góry Kościuszki, który włożyłem do listu?
Dostałam z dopiskiem, że żadna inna kobieta na świecie nie może się poszczycić takim trofeum. Rzeczywiście, byłam dumna. Dopóki nie zrozumiałam, że to tylko słowa. Pan wierszy nie pisuje?
Adyno, jechałem do ciebie przez pół Europy, żeby po raz drugi spotkało mnie szyderstwo? Teraz od ciebie? O, bo tamte razy zadane przez twojego papę to do dzisiaj pieką. Potraktowano mnie jak smarkacza, jak sługę, jak... Minęło już prawie pół wieku, a wciąż zapomnieć nie mogę. I tylko dlatego, że ośmieliłem się wać pannę kochać wbrew rozsądkowi. O tak, pani ojciec nauczył mnie rozsądku. Z pewnością, kiedy nas w tej drodze dogonił i ściągnął wać pannę z bryczki.
Nie pytasz, co ja wycierpiałam. Co się stało z naszym życiem, Pawle? Wyjechałeś, żeby zdobyć pieniądze. Miałeś wrócić, kupić majątek. Mieliśmy mieć 5 dzieci. Pisałam ci, że nie trzeba mi wiele, że nie chcę wystawnego życia, że tylko chcę być z tobą. Gotowa byłam pojechać z tobą do Paryża, wszędzie. Ale nie chciałeś. Pieniądze były ważniejsze niż moja miłość. W końcu, jak widzisz, nie wyszłam za mąż za nikogo. Długo na ciebie czekałam, choć już nie wierzyłam.
Powiedzieć ci prawdę, Adyno? Zawsze byłem z tobą szczery. Nie zasłużyłaś na kłamstwa. Otóż prawda jest taka, że wcale nie goniłem za bogactwem. Ja tylko chciałem być kimś. Zmienić świat. Przyłożyć rękę do czegoś wspaniałego. Nie na miarę jednego ludzkiego życia. Potrafisz to zrozumieć?
Aha, do czegoś wielkiego, wspaniałego. A jedna mała dziewczynka z wielkopolskiego dworu chciała cię zatrzymać. I co? Udało ci się zmienić ten świat?
Nie wiem. Zbadałem dużo krajów. Napisałem książkę. Byłem członkiem towarzystw naukowych. Miałem ordery, zaszczyty, w końcu i pieniądze.
I co więcej, bo to chyba nie wszystko.
Nie rozumiesz tego. Człowiek jest jak mała mrówka w wielkim mrowisku. Ma obowiązki wobec ludzkości.
Ja widzę ten świat mniejszym. Mamy obowiązek wobec ziemi, która nas wykarmiła, wobec bliskich ludzi, wobec swojego kraju.
Pięknie powiedziane. Czy wiesz, że wysłałem swoją książkę do Poznania, do Biblioteki Raczyńskich? Nawet mi nie podziękowali. Otóż wiem, nie jestem nikomu w kraju potrzebny, bo i do czego? Wy tam żyjecie swoją niedolą, narodowym nieszczęściem, kolejnymi powstaniami.
Wy? Już nie jesteś jednym z nas, Polakiem?
Adyno, Polakiem jestem zawsze. Choćbym już nie tęsknił, zawsze. Ale wybrałem inaczej. Masz mi za złe, że nie jestem taki sam jak wszyscy inni? Nie, nie jestem. To przekleństwo mojego życia. Nie chciałem być rolnikiem, wybacz. Ani dzierżawcą, ani ziemianinem, a tym bardziej żołnierzem. A na męczennika też się nie nadaje. I tyle. Poświęciłem się...
Czemu? No czemu się poświęciłeś?
Nie wiem.
Chcesz, żebym miała dla ciebie litość, bo nie jesteś szczęśliwy?
Nie jestem? Ależ jestem.
No dobrze. Opowiedz mi o swoim życiu.
No cóż, żyję wygodnie. Bywam na wyścigach, jadam w klubie, spotykam się ze swoimi przyjaciółmi, dyskutujemy o różnych sprawach, piszę pamiętniki. Jestem w zarządzie kilku spółek i kilku komitetach charytatywnych. Aha, i płacę składki na polskich emigrantów w Londynie. Ale może ty mi powiedz, jak wygląda twoje życie.
O, bardzo skromnie. Czytam książki, także i te, które piszą moje przyjaciółki. Haftuję, jeżdżę do wód. Patrzę, jak rosną wnuki mojego brata i kuzynek. Czy ty masz dzieci? Wiesz, cokolwiek byś powiedział, ja myślę, że nie kochałeś mnie, miły, i nie kochałeś nikogo.